Dzień dobry. Dzisiaj nowa miejscówa. Przyjechałem tak sobie bez żadnych oczekiwań. Po wstępnym gruntowaniu widzę, że nawet jest fajna głębokość, około myślę półtorej metra, metr dwadzieścia, półtorej metra. Szybki nurt. Jesteśmy na rzece Wieprz w okolicach Krasnego Stawu. Kiedyś sobie jechałem tutaj niedaleko, jest taki most i myślę, kurczę, może by tutaj gdzieś niedaleko siąść. I z dwa trzy tygodnie temu sobie właśnie przyjeżdżałem, myślę, a wstąpię, zobaczę. I taką właśnie miejscówkę sobie wybrałem, gdzie spotykają się właśnie dwie rzeczki. Tam jakaś mała wpływa do głównego Wieprza, więc zobaczymy. Kilka jest fajnych miejscówek, ale najczęściej takie są drzewa. Na bacika, na spławiczek fajnie by było e, spod siebie rzucać. Na przykład tutaj nawet by deszcz pewnie nie padał. Dzisiaj taka deszczowa pogoda, udało mi się w miarę w takiej mrzawce rozstawić. Mam parasol, dość wygodnie sobie siedzę. No i zaczynamy. Ja już e, trzy takiej wielkości, nie cztery, cztery takiej wielkości koszyczki posłałem. Nie będę walczył z nurtem, rzucam pod tamten brzeg, ale spływa mi prawie tak na dwie trzecie. Tam jest chyba główny nurt rzeki. Chciałem właśnie przy tym odpływie gdzieś wędkować. Jakby tu była lipa, to później tam na bardziej spokojniejszą, to bym musiał tak jakby rzucać już w wejście tamtej rzeczki, żeby mi nie ściągało i troszkę cięższy koszyczek. No nic, nie będę przedłużał. Wędka trzy trzy metra. Dzisiaj chcę się pobawić. Tak jak mówiłem, nie oczekuję tu jakichś ryb, tak jak jeżdżę na inny odcinek Wieprza, że przyjeżdżałem na klenie. Myślę, że płocie no powinny jakieś być, nawet jak tu nikt nie wędkuje. Choć wygniecione trochę jest, może bardziej, nie wiem, przez spinningistów, bo nigdy jak tak przyjeżdżałem, to nie widziałem tutaj nikogo z wędką. No nic, nie będę przedłużał. A, przypon. Ciągnę sobie przypon. W miarę wszystko starałem się pochować od deszczu. Tutaj pokrowiec chyba kawałek. Nie da się tego zrobić. Na początku chyba zacznę pięćdziesiąt centymetrów. Jakiś zero jedenaście, coś w tym stylu. Albo zacznę od razu moim ulubionym ostatnimi czasy, czyli Preston N dwadzieścia. Osiemnastka na zero jeden, tylko go sobie skrócę, bo tutaj mam takie osiemdziesiąt centymetrów. No i będziemy się bawić. dziesięć stopni, więc zimno mocno nie ma. Ten deszczyk trochę tak ochładza, ale myślę, że będzie w porządku tak posiedzieć. Jak się w miarę już wygodnie człowiek ustawi, to można i w deszczową pogodę sobie siedzieć. Zawsze jakaś odmiana. Już mamy październik, więc nie ma co się spodziewać słonecznej pogody za często. Bardziej już trzeba przeskakiwać w zimowy kombinezon. Pętelka i będziemy jechać. No jestem ciekawy. Nigdy tutaj nie wędkowałem w tych okolicach. Zawsze gdzieś tam w okolicach Izbicy na Wieprz jeździłem. Tam też będziemy mieć takie koleżeńskie e, zawody w niecałe chyba trzydzieści osób. O, coś tam się spławiło, jakiś drapieżnik coś gania. Więc jakaś rybka powinna być. Dzisiaj na spokojnie. Zero presji. Nie jestem z Grześkiem, nie robimy sobie zawodów, więc zero presji. <laughs> Nie, ja akurat lubię zawody wędkarskie, nawet takie dwuosobowe. Zawsze jest motywacja, szczególnie do odławiania właśnie drobnicy, bo czasem to się nudzi już po, po jakimś czasie, jak się jest samemu i później się tylko już wygrubia z przynętą i takie czekanie na rybę.
A jednak taka zabawa z drobnicą, a jak wpadnie jakiś bonus, to jest najlepsze. A, co ciekawe, zanęciłem sobie czystą zanętą. To takie mrożonki mm, sobie wziąłem. Trzy, cztery różne, wszystkie takie ala leszczowe, płociowe. Mam topionego białego i kastera, a tak to żywe przynęty biały, biały kolorowy, pinka i pinka rubinowa, kukurydza. Więc tak, na razie była czysta zanęta, dodam sobie trochę fluo i jeszcze z dwa razy spróbuję tą czystą zanętą. Właśnie miałem taki plan, żeby kiedyś to spróbować, tak jak kiedyś się wędkowało. Bez żadnego robaka, robak tylko na hak. Troszkę mocniej ubiję i zobaczę, jak to się zachowuje. Hamulec. A na haczyk damy... A zaczniemy grubiej od razu. Herbatki się napiję. Dwa takie grubsze robaki. No nie wiem. Nie wiem, co tu oczekiwać. Jak mi się będzie rzucać z przyponem teraz, jak już mam z przyponem właśnie, jak mi się będzie rzucać, ciekawe. O tak, z tym parasolem to jakoś z samym gruntomierzem czy koszyczkiem sobie radziłem. E, da radę. Rzucam z półtorej metra od tamtej strony, ale to naprawdę dość mocno znosi. I napręża szczytówkę. Na razie kosztuje czterdzieści gramów, tak, znosi troszkę więcej niż ten, co nęciłem, z pół metra dalej. Wyżej sobie niedługo zacznę od pięćdziesiątki najpierw, zaraz sobie znajdę, a później takie bardziej rozmycie będę sprawdzał czterdziestką. Na razie malutki koszyczek w rozmiarze S. Jest czterdziestka, wezmę sobie pięćdziesiątkę. Tak, bo czterdziestka jeszcze coś czasem przesuwa. Czyli to jest oznaka, że jest troszkę za, za lekki. Nic, czekamy na pierwsze branie, pierwszą rybę. Trzeci rzut, pierwsza ryba. Chyba płoć ładnie kopie. Ale to by było piękne. Już mam pięćdziesiątkę koszyk. Nie najgorsza ryba, wam powiem. Albo ładna płoć, albo klenik. Coś pięknego. Okoń. O, ale ładny. Ale patrzcie, czysta zanęta bez żadnego robactwa. I okoń ładny. Myślałem, że się pięknie zacznie, będzie płoć, ale tak też jest pięknie. Au. Od teraz zacznę nagrywać brania. Ale chyba taka duża ryba nie jest. No myślę, że mały kleń. Ha! Skurczybyki. Zero drobnicy. A chyba trzy rzuty teraz oddałem. Zacząłem dodawać leciutko robaka. Albo jeszcze większy okoń.
Ale branie niesamowite. Krąp? To mnie zdziwiło. Czy jaś? Gdzie to by tak walnął? Krąp by tak walnął? Płoć! Ja pierdzielę, to po co tutaj przyjechałem. Ale walnęła. Normalnie jak kleń branie. Piękna płoć. Ja po takie przyjechałem. Kurde już, o, ledwo co zapięta była. Zmierzę sobie na szybko, akurat jadę drożdżówkę. Piękna, dwudziestopięciocentymetrowa płoć. Do siateczki na razie. Coś pięknego, powiem wam. Jakie mam dzisiaj łapać takie płocie, to to jest to. Trzy pineczki, a do koszyczka zacząłem właśnie już dodawać trochę tych białych z kasterami. Widzicie, o co mi chodzi? To było dużo lżejsze branie niż ostatnio, ale też już fajnie. Nie da się tego przegapić. A jedną miałem wcześniej, to lekko brała, ale też fajna płotka taka szesnaście siedemnaście. No, taka jak ta, tylko że ostatnio właśnie mi leciutko brała. No piękne to dzisiaj będzie wędkowanie tych płotek. Jakby tak utrzymać te tempo. Piękna zabawa, ładne brania. Aż tego się nie spodziewałem, że tak się wkręcą. Potrzebowały dziesięć piętnaście minut. I piękne płocie. No nic, ja się zajmę odławianiem tych ślicznych ryb. A może jakiś jeszcze przyłów się trafi. Choć ja już jestem z takich płoci zadowolony. Aż biorą za często. Do minuty jest branie. No październik to jest piękny miesiąc na, na, na fajne płocie. Ogólnie na wszystkie ryby. Może metoda, na metodę jak ktoś lubi, to już trochę powoli cichnie te komercje, chociaż ja tam się nie znam aż tak, ale rzeczne właśnie ryby to muszą jeść przed zimą. Płocie, leszcze, brzany, jak ktoś ma gdzieś... O, teraz się przesunął, myślałem, że takie branie. U nas z brzanami ciężko na Bugu, na Wieprzu to już całkiem raczej. Więc ja się skupiam na leszczach, na płociach. Klenie ostatnio czasem wpadają, więc nie ma źle. Pan Krąpik.
Jakaś bardziej waleczna się trafiła. Troszeczkę większa chyba. Taka grubsza. Już takie będziemy sobie podbierać. Dwadzieścia kilka centów, no ładnie walczyła. Tutaj do brzegu i uniosło. Taka, patrzcie. Dwadzieścia parę centów. No powiem wam, że miałem chwilowy przestój z pół godzinki. E, przestałem podawać zanętę. Teraz wróciłem i zacząłem z rubinowymi robakami, czerwonymi grubymi, znaczy białe grube w kolorze czerwonym. No i wróciło. Teraz piękne branie. Jest płoć. Bardzo fajna, dwadzieścia kilka centów. Takie grubiutkie. A teraz co tam? Spróbuję na kukurydzę. Jeden średni ząbek. Ciekawe, czy da się wyselekcjonować te większe płocie. Czy raczej nie będą zainteresowane kukurydzą. Coś mi się tak wydaje. A jednak skusiła się i na kukurydzę. Wcale nie jakaś większa, ale fajna. <laughs> To pięknie. Jeszcze raz zobaczymy. Dam na pusty koszyk. Nie chcę znowu ich tam przekarmić. Uff. Dzisiaj to będzie przednia zabawa. Ta jakby troszkę większa. Kurde, tu jeszcze mi takie chwaściory. Teraz mi ryba przez to spadnie. Dobra, ściągnę z tymi chwaściorami. Wow, podbierak bym stracił. I na kukurydzę fajnie biorą, no to to już są wkręcone i jest ich sporo, jak biorą na kukurydzę. Ale jak biorą na kukurydzę, to nie będziemy kombinować. Jeszcze kilka tak może odłowię. Teraz już z zanętą.
Co to? Czyżby mały leszcz? Tam już było też fajnie. Inne gatunki zaczynają się pojawiać. Tak. Mały leszcz z wieprzu. No to cudownie. Tak to można wędkować na nowym miejscu. Po tym leszczyku wpadł krąp. A teraz chyba znowu wracamy do płoci. Tak. Łapię na dwa albo trzy grube czerwone robaki. Na kukurydzę trochę długo się czeka na brania, więc zszedłem do grubych robaków. Możliwe, że i na pinkę niedługo będzie trzeba próbować, jak znowu gdzieś się pogorszy. Też daję zawsze ze dwa ząbki kuku do koszyczka. Kilka robaków. I tak to się dzieje tutaj. Cicho. No ale chyba znam przyczynę, powiem wam śmieszną historię. Zgubiłem telefon dzisiejszego poranka, nic wam nie wspominałem o tym. Ten mój główny, nie ten, którym nagrywam szczytówkę. No i tak go w międzyczasie szukałem, poszedłem, myślałem na początku, że zostawiłem go w samochodzie, więc się nie martwiłem, myślę, a później sobie po niego pójdę. Poszedłem, tam go nie ma. Wróciłem tu, myślę, kurczę, może wypadł z kieszeni, wszędzie tu udeptałem. Możecie zobaczyć, szukam go, szukam. Znowu do samochodu poszedłem, może mi wypadł gdzieś z boku, nie ma go. Kurczę, już się zacząłem trochę stresować, bo już nie pierwszy telefon zgubiłem na rybach, albo utopiłem, więc patrzę, tam szła jakaś starsza para na horyzoncie, więc krzyczę. I się pytam, czy mogą zadzwonić na, na telefon. No i dobra, jakoś się udało, zadzwonili i leżał tutaj za mną, o tutaj w tej grubszej trawie. Ale trochę tam się nakrzyczałem, najpierw ich wyprosiłem, żeby powiedzieć, o co mi chodzi, że trzeba zadzwonić, później ten numer telefonu krzyczałem, później dziękowałem. No i raczej te ryby tutaj wystraszyłem. Trochę też potupałem, pochodziłem, no nie trzeba pewnie odczekać z pół godziny. No to się wydarzyło z dziesięć minut temu, więc dam wam znać, jak ryby wrócą. Albo wiecie co, tak bezczynnie nie będę czekał na ich powrót, tylko trzy takie większe koszyczki. I zobaczymy. Był już leszczyk, krąpik, później płoć i zepsułem to sobie tymi krzykami najpewniej. Opada w docelowy punkt. Rozbijam. O, troszkę za mocno biłem. I mi tu się po drodze trochę też rozmyło. Niby uciąg jest, a już tak mocno bijać nie można. Jeszcze jeden i będziemy działać. Do nęcenia pierwszy rzut. Półtorej minuty. A i spinka. Dobra, widzę, robak jest. Tu pusty koszyczek. Idzie w ruch.
Ale wróciły ryby, więc spoko. No i muszę powiedzieć, że padło mi łowisko. To do nęcenia nie pomogło, gdzieś jedna ślepa rybka była. Wkroję sobie troszkę dendrobeny do mieszanki. Może to słabie jakieś rybki. Te leszcze, co tu gdzieś przez chwilę krążyły, jednego się udało odłowić niedużo, aby narobić im smaka. Drugie branie i pierwsza jakaś mniejsza ryba na małą dendrobenę podpiętą czerwoną pinką. Płoteczka. Teraz też lżejszy koszyczek, czterdziestogramowy, ale troszkę większy w rozmiarze M. A dam jeszcze taki większy kawałek dendrobeny, zobaczymy, czy ktoś się na to skusi. I znowu daję skromnie też kukurydzę, jedno, dwa ziarnka. Mam nadzieję, że powrócę do odławiania tych płoci. Kolejna, pięknie. Z pół minuty tylko musiałem czekać. Ta troszkę większa. No i fajnie. Może będą chciały dendrobeny. Czyżby to nie była płoć? Albo coś podpiętego. Okoń? Okoń. <laughs> No, konie kochają dendrobenę, to wiadomo. O, podobne do tego, co na samym początku miałem. Fajny taki z dwadzieścia pięć centów. Czy dziwnie zapięty? A nie. Ładnie. dwadzieścia siedem centów. Taki gagatek. Już bardzo ładny. Po donęceniu jeszcze tak nie było, ale już jak wciąłem tą, wciąłem tą dendrobenę i zacząłem jej używać, to się woda otworzyła. Może oba czynniki podziałały, tylko potrzeba było czasu. Tym razem płoć. No to pięknie. Kontynuujemy z tą dendrobeną. Haczyk czterdzieści jednak troszkę znosi i wpada jakieś perturbacje. Dam pięćdziesiątkę, też taką M-kę, jak teraz już, to ten mój zwiększony rozmiar. I przypon zastosuję nowy, bo ten już jest taki zmasakrowany trochę. Już trochę ryby ciągnąłem, więc haczyk też się stępił. Ja mam taki myk, kiedyś właśnie nie wiedziałem, gdzie to chować i wrzucałem na półkę i nie zawsze to później zabierałem, gdzieś tam wypadało, więc zawsze po kanapce, jak mam woreczek, to w ten woreczek zawijam i wtedy na półkę. Więc y, przypon teraz sobie zastosuję nowy, taki myślę osiemdziesięciocentymetrowy, czyli chyba wezmę to samo. osiemnaście na zero dziesięć. Chciałbym właśnie już tam troszkę w takim minimalnym rozmyciu. Zaczynałem od dość krótkiego jak na rzekę, teraz taka osiemdziesiątka. Jednak tutaj trzeba pięćdziesięciogramowy koszyczek, żeby on stabilnie po prostu sobie tam stał, jak już dotrze do dna. To dam teraz dwa grube i już następny rzut jadę z dendrobeną, bo fajne brania były. I okoń ładny, i, i płoć, więc na razie zostanę przy tej dendrobenie.
No i znowu cisza po tym okoniu. Nie wiem, nie, roz, nie rozgryzę tej rzeki dzisiaj. Ale przyjeżdżałem tutaj z przypuszczeniami, że będzie tak jak teraz. W miarę bez brań, czasem właśnie może jakiś okoń czy płoć wleci. Tu początek był naprawdę fajny. Później się uciszyło, później znowu parę płotek, okoń, jakiś leszczyk. I teraz znowu cisza. No zostały mi jeszcze dwie godziny. Na razie jakoś obficie mm, koszyczka nie ubijam. O, to zaskoczenie. Płot, płoć mała tam była, a ja nawet nie widziałem brania. He. Napinki teraz, bo już na tą dendrobenę parę rzutów zrobiłem, nic się nie działo. No dobra, powtórzymy. Teraz tym dłuższym przyponem, może on... To on mi zaszkodził. Jak coś, to zaraz będę skracał i coś próbował, żeby te ryby mi wróciły. Na razie trzy pinki i próbujemy. Skróciłem przypon w międzyczasie i teraz i po skróceniu przyponu na te rubinowe próbowałem pinki, na grubego nic i teraz dwie białe pinki. Najpierw miałem obgryzione, gdzieś przeoczyłem branie i teraz jest płoć. Więc teraz może bardziej im białe pasują. Jeszcze spróbuję natopione. Może to będzie przepis, ale jak już teraz są jeszcze te na haku. Na skrócając przypon, też automatycznie mam mniejszy haczyk, osiemnastkę. To jest z grubego drutu, Drenan, tyle że osiemnastka na zero jeden. Muszę te ryby jakoś podejść, jeszcze zostało mi z półtorej godziny. Chciałbym jeszcze troszkę ich połapać. Jeszcze trochę bardziej się rozpadało, ale ja w miarę dobrze ustawiony, aby później chociaż przez chwilę był taki lżejszy deszcz, to będę mógł się spakować, ale jeszcze z godzinę, półtorej. No znowu się uciszyło. Dwie, trzy takie małe płoteczki, a te dwie pinki i lipa. Teraz tak sobie myślałem dwa wyjścia. Albo ścinać dendrobenę i może jakiś fajny okoń wleci, a nóż może i płocie do tego przyjdą. Ale chyba najpierw piętnaście dwadzieścia minut spróbuję tam przy tym wejściu, czyli wydłużam się, zobaczę, czy tam uda mi się zahaczyć tym koszyczkiem takim pięćdziesięciogramowym, czy będę potrzebował cięższego. Tak mnie tam korci zobaczyć na tym łączeniu dwóch rzek. Dobra, dwie jasne pinki i atakuję. Muszę na stojąco, żeby trafić tą wnękę. O!
No ciekawi mnie to. Czy coś tam się zadzieje? No stoi, tak jak wrzuciłem, tak stoi. Tylko że boję się, że to już stoi od razu w zaczepie. Może jeden spróbuję ściągnąć. Tak. Tam są zaczepy. A raz po przyponie będzie, bo mam osiemnastkę haczyk na zero jeden, gałąź. Minimalnie bliżej teraz rzucę, po prostu wyhamuję sobie w górze, ale boję się, że wtedy już od razu mnie w górę, yy, ściągnie mnie od razu w główny nurt. Cecha, będę musiał dać spokój z tym. Może w tym czasie ryby przyjdą tu bliżej w moje główne łowisko. O, nawet się mieszanka nie wypukała. No tak, bo tam prawie nurtu nie ma. Dobra, teraz wyhamuję to wcześniej wędką. Zobaczymy tutaj. Jest ryba stamtąd, z tej dalszej linii. Płoć raczej. Delikatne branie było. Nie, to nie płoć. Mały okonek. Dobra, spróbuję jeszcze raz tam i wracam chyba do siebie, bo tak średnio mi się to widzi. No ale już miałem nadzieję, że to płoć. A jako okoń to nic co dla mnie wielkiego nie znaczy. A to stare miejsce przy zdejmowaniu klipsa odmierzyłem sobie dwadzieścia obrotów. Kołowrotkiem mam, więc szybko wrócę do tego mojego pierwotnego dystansu. Tu nie ma ryb. Coś się odcięło na amen. Nie mam pomysłu już. Parę rzeczy wypróbowałem. I przypon, i haczyk, i przynęta, i miejsce. Tam na płytszym, mniej wartkim takim po tym okonku była cisza. Wróciłem tutaj do siebie i, i też jest cisza. Jeszcze myślę, jak, jak nic się nie będzie działo, to z pół godziny i będę spadał. Tyle, że rozpadało się jeszcze bardziej, więc słabo się będzie składać w tym deszczu. No ale co, taki urok. <laughs> Dobra, wracam do takiej przynęty. Jeszcze parę minut będę się powoli zbierał. Nawet jakby już nic się miało nie wydarzyć, to wypadł jak najbardziej na plus. Zaskoczył mnie ten odcinek rzeki, bo akurat no nie spodziewałem się, nigdy tutaj nie wędkowałem, tak sobie sam wybrałem, bo mi się spodobało, że jest trochę bliżej mojego miejsca zamieszkania niż tam, gdzie zazwyczaj jeździłem. No i na pewno tu jeszcze wrócę. W tym roku pewnie też jeszcze z raz bym przyjechał, może pod koniec miesiąca. No taki deszcz też ma swój urok. Fajnie można posiedzieć, tylko właśnie najgorzej przy rozkładaniu i składaniu. Przy rozkładaniu miałem akurat szczęście, tak leciutko mżyło, a teraz jakby się tak składać, to pod koniec trochę rzeczy by się zmoczyło. A tu w miarę fajnie się ustawiłem, nawet pokrowiec gdzieś tam wcisnąłem pod spód. No nic, ja już się zbieram. Fajny wypad, nawet mimo tej pogody. Początek był fajny, później jakieś tam przestoje, piętnastominutowe, półgodzinne, ale ryby wracały. A teraz już lekko ponad godzinę, może bardziej pod półtorej, cisza. Tak jak ten troszkę większy deszczyk przyszedł, tak samo i ryby odcięło. Tak przynajmniej mi się wydaje. No i dobra, takie dziś rybki, nie za wiele, ale takie myślę już fajne w miarę okazy. Dwa fajne okonie, płocie, ten mały leszczyk. Już bateria padła w GoPro, więc tak z telefonu. Dobra.
To tyle. To żegnam Was z tej urokliwej rzeczki Wieprz w Krasnymstawie. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!